Koncerty, na których ludzie bawili się jak nigdy. Koncerty to coś więcej niż muzyka. To emocje, energia i wspólne przeżycia, które zostają z nami na całe życie. Są takie chwile, kiedy tłum nie tylko słucha muzyki, ale staje się jej częścią. Takie momenty przechodzą do historii. Dziś opowiem wam o koncertach, na których ludzie bawili się jak nigdy wcześniej, od legendarnych festiwali lat sześćdziesiątych, przez ikoniczne występy gwiazd, aż po współczesne wydarzenia, które pokazały, że muzyka wciąż potrafi łączyć miliony. Woodstock tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok. Lato roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego. Ameryka żyje rewolucją obyczajową. W powietrzu czuć